Tam na dworcu w Nowym Sączu jest godzina 10:56. Malinowskiego mam o 11:11. Jedziemy do Starego Sącza. Pójdziemy do budynku, pokażę Wam budynek. Tutaj mamy tory w stronę Krynicy Zdrój. Pusto na dworcu. Pokażę Wam jeszcze dworzec od przodu. Dobra, nagram Wam przyjazd Malinowskiego. Siedliśmy. Lokomotywa to EP07 541 Malinowski. Taki wagon drugiej klasy, fajny, podoba mi się. Otworzymy, to już jest ten nowszy wagon, także nie można tutaj, ale sobie przejdziemy do drugiego. Tyle.
No. Okej, dziękuję.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Stary Sącz. Podróżnych wysiadających prosimy o zabranie bagaży i rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za Podróż PKP Intercity. Życzymy udanego pobytu. Do zobaczenia.
Jesteśmy w Starym Sączu. Idziemy. Piękny pociąg. Super. Mamy dworzec w Starym Sączu. Tutaj mamy. Proszę. Pójdę do środka. Zobaczymy, jak to wygląda. To ładny, wyremontowany teraz. Wejście. Ładny. Nawet mamy biletomat do Małopolskiej Karty Aglomeracyjnej. Można kupić bilet. No i tak wygląda dworzec kolejowy w Starym Sączu. Ładny po remoncie. Przejdę jeszcze tutaj. Stojaki na rowery.
Zapowiedzi. Jestem ciekawy, czy zapowiada człowiek, czy syntezator jakiś, czy coś. Jestem ciekawy. Ale ładnie. Mi się bardzo tutaj podoba. Ładny dworzec. Tutaj mamy taki fajny zegar. Kolejne rozkłady jazdy. Zobaczymy, czy tu rozmaity rozkład, czy taki jak w Sączu. Malinowski. Jeszcze chyba nie zaktualizowany. O, tu jest odjazdy. Jaworzynka, Włóczykij. A to niezaktualizowane chyba. Nikifor, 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 Karpaty, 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 Karpaty. Jakieś regio różne. A tutaj Małopolska, Malinowski, o. Szukamy. O, Malinowski to ten, który my jechaliśmy. 11:19 przyjechaliśmy do Krynicy, on jedzie.